Cześć, witajcie wszyscy serdecznie w nowym odcinku, bardziej dynamicznym, który będzie się nazywać Co warto wiedzieć przed zakupem kamer do monitoringu. W tym filmie będę chciał Wam wszystko po kolei opisać. Przypominam, że to jest film odświeżony, ponieważ ten, który był pierwotnie robiony, już dosyć już stary, ma kilka lat i warto byłoby zobaczyć, co dzisiaj jest warte uwagi i sprawdzenia. Także zaczynamy. Ok, zanim w ogóle zaczniemy, warto byłoby przede wszystkim odpowiedzieć sobie na pytanie, czy macie przygotowane okablowanie. Jeżeli tak, no to super. Jeżeli nie, no to pewnie zastanawiacie się, jaki kabel najlepiej przygotować. W dzisiejszych czasach, a mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, zdecydowanie skrętka komputerowa ośmiożyłowa kategorii piątej już jest minimalnie wymagana. Mamy dwa rodzaje kolorów, szary, czarny. Generalnie czarny służy bardziej na zewnątrz, taki szary to jest taki bardziej do środka kabel. Zresztą pokażę Wam, jak to wygląda u nas. Odczepię sobie jeden kabelek, żebyście zobaczyli. O, tak wygląda. O, może tak. No, to jest standardowa skrętka komputerowa, która służy nam do instalacji kamer cyfrowych. Drugim kablem, który możemy użyć, jest tak zwany kabel koncentryczny, czyli dawniej zwany analogowy. Rejestratory wyglądają w ten sposób. Dokładnie tak, to są tak zwane wejścia antenowe. Tutaj generalnie sprawa jest o tyle prosta, że po podłączeniu wizji bezpośrednio z kamery można od razu zobaczyć obraz. Jeżeli chodzi o kamery I P, no to tutaj generalnie rzecz biorąc te nowsze rejestratory mają to do siebie, że po podłączeniu je do urządzenia obraz będzie od razu widoczny. No dobra, ale zapytacie się jeszcze, co z kamerami Wi-Fi? Otóż sprawa wygląda tak, że możemy je podłączyć tylko i wyłącznie do rejestratorów I P, czyli czegoś takiego. Oczywiście o ile ma wbudowane anteny. Generalnie rzecz biorąc, takie rejestratory działają jako osobne jednostki. Nie są to żadne hybrydy, możemy tylko i wyłącznie używać ich w, w celach albo typowo do kamer Wi-Fi, albo typowo dla kamer przewodowych. Dobrze, skoro jesteśmy cały czas przy rejestratorach, warto byłoby też wytłumaczyć Wam, jakie są dostępne warianty. Mianowicie tak, nasz Wygląda w ten sposób. Jest to czterokanałowy rejestrator, który ma wbudowane zasilanie. Do dyspozycji mamy jeszcze wersję ośmiokanałową, szesnaście, trzydzieści dwa, sto dwadzieścia osiem i tak dalej, i tak dalej. Generalnie rzecz biorąc, te rejestratory dzielą się na tak zwane właśnie dwie części, czyli właśnie te, które mają wbudowane zasilanie, które tu zresztą widzicie, oraz takie, które mają tylko jedno wejście pod R J czterdzieści pięć, to jest właśnie tutaj. Ono służy do podpięcia internetu. Internet to już tutaj dowolny operator, najlepiej jak najtańszy. Może być po Wi-Fi, tak jak u nas na przykład, to też Wam zresztą pokażę, jak to u nas wygląda. Mianowicie jest to standardowy T P-Link, który służy nam do internetu, który mamy tutaj za pomocą karty SIM dostarczone i generalnie nam to wystarcza. Tak czy inaczej, samo podłączenie musi się odbywać drogą po kablu, bo niestety rejestrator nie ma wbudowanego żadnego modułu Wi-Fi, ale to w zupełności wystarczy. Kolejna kwestia, dyski twarde. Jeżeli chodzi o same dyski, to tutaj generalnie rzecz biorąc musimy dawać te, które nadają się do pracy ciągłej. To znaczy, musi być on przede wszystkim wolnoobrotowy. pięć tysięcy dwieście obrotów, standardowy dysk talerzowy. Najlepiej nadają się do tego tak zwane dyski W D Purple. Tak one właśnie wyglądają. No, byś mógł chociaż wyostrzyć. Ojejku, strasznie to toporne, ale okej. Chodzi o to, że tak, te dyski mają to do siebie, że mogą pracować przez cały czas, nie nagrzewają się zbytnio i bardzo długo funkcjonują, bez żadnych tutaj problemów. Jest jeszcze inna marka, która też może się nadać, tak zwane Seagate'y, też są w porządku. Do dyspozycji mamy wersję jeden, dwa, cztery, sześć i osiem terabajtów. W zależności od tego, ile chcecie przechowywać danych, dobieracie sobie dysk taki, jaki Wam najbardziej odpowiada. U nas na stronie zresztą jest taki kalkulator, który w prosty sposób pokazuje, że im większa, a raczej im większa rozdzielczość kamery, tym tego miejsca na dysku będzie mniej, więc potrzebny jest większej pojemności, ale tam jest wszystko fajnie opisane, więc zapraszam Was do tego, żebyście sobie to zobaczyli. Ok, kolejna kwestia to dobór samych kamer. I tutaj przyjdzie nam z pomocą ta oto wspaniała aranżacja showroomu, żeby Wam pokazać, o co tutaj chodzi. Przede wszystkim tak, skupmy się na tej kamerze. Sama kamera w sobie przede wszystkim to jest wersja tubowa, jest podpięta, działa, ale co warto wiedzieć, głowica sama w sobie tu jest w pełni regulowana. Możemy sobie ją kręcić w dowolnych kierunkach. Sorki, nie jest przekręcona do końca, zabrakło mi śrubek. Ale chodzi o sam fakt, że sama głowica w sobie jest wychylana do góry trzysta sześćdziesiąt stopni, prawo, lewo, góra, dół. Tutaj nie ma problemu z ustawieniem jej kątów tak zwanych, które zresztą widzicie na, na tym nagraniu, gdzie to w miarę przyzwoicie wygląda, jest ładnie równo. Możecie sobie to zainstalować na ścianę, można to zainstalować na podbitce. Tak czy inaczej, na pewno o wiele lepiej sprawdzają się w terenie zewnętrznym niż wewnętrznym. Kolejna kwestia to sam adapter. Tu akurat jest dosyć duża puszka, są do dyspozycji zdecydowanie mniejsze. Tu akurat jest taka zainstalowana, bo ja tutaj testuję kamery troszeczkę większe i dlatego jest to taki uchwyt uniwersalny, ale dosyć duży, ale zapewniam Was, że można spokojnie dać dużo mniejszy, który też ładnie wygląda i estetycznie. Co do samych kamer, przede wszystkim tak, dzisiaj już nie ma widocznych promienników podczerwieni. One są, ale są niewidoczne. W sensie, jak się spojrzy bezpośrednio prostopadle pod kamerę, to zobaczycie tam jakiś piksel czerwony, który gdzieś tam daje. Ta wiązka światła jest wysyłana i odbijana i dzięki temu widzimy w nocy. Także tutaj jest to o wiele bardziej dyskretne niż w starych kamerach, które na przykład miały takie diody, które całe świeciły. Tutaj jest to zdecydowanie lepiej rozwiązane. Kolejna kwestia, kamery kopułowej. Tutaj możemy dać dwa aż modele. Pierwszy to jest tak zwany ten z tą tak zwaną szklaną wandaloodporną kopułą. Zresztą jedna wisi tutaj w narożniku. O, nie wiem, czy widać. Dokładnie. To jest po to, żeby widzieć, czy nasze paczki wyjeżdżają, czy nie. Kolejna to jest tak zwana kamera też kopułowa, która ma tutaj bezpośrednio obiektyw, tak tu zresztą widać. Obiektyw jest wystawiony bezpośrednio, tutaj jest schowany za kopułą wandaloodporną. Jakie są plusy, minusy tych tutaj kamer? Przede wszystkim to, że ta z kopułą, mimo tego, że jest w jakiś sposób chroniona, to może czasami ten obraz być lekko taki za mgiełką, może być niewyraźny, no przez to, że to szkło tutaj, ono się po prostu brudzi. Kolejna kwestia to jest same sterowanie tą kamerą. Jak sami zresztą widzicie, głowica tutaj to akurat sobie wisi na takim zabezpieczeniu, ale możemy sobie tutaj dowolnie to obracać, wychylać prawo, lewo, góra, dół. Tu jeszcze jest możliwość obracania tym obiektywem, jeżeli jest ona sterowana za pomocą zoomu. Ten akurat model nie ma czegoś takiego, ale generalnie rzecz biorąc można sobie dowolnie ustawić tą kamerę. Jak jest w tej pozycji, czyli na tak zwanej podbitce, to spokojnie możemy uzyskać obraz, który będzie wyglądać dokładnie w ten sam tutaj sposób, czyli ładny, prosty obraz, bez żadnych tutaj e, dziwnych odkształceń i wychyleń. Jeżeli chodzi o ten model kamery, który jest podpięty tutaj w tym miejscu, to uzyskanie kąta ładnego Jak jest właśnie na ścianie, jest dużo trudniejsze, dlatego też jak jest możliwość, to zawsze kamery kopułowe do środka, na podbitkę, tam się one najlepiej nadają, to jest estetyczne rozwiązanie i to najlepiej się sprawdza. Co do samych tutaj widoczności w nocy, warto byłoby zobaczyć to na takim prostym przykładzie, jak wejdziemy sobie w nasze menu, wejdziemy sobie do naszego rejestratora, tak jest, wejdziemy sobie w ustawienia, ale to nas nie interesuje. To może wejdźmy sobie w odtwarzanie, wybierzemy sobie jakiś model i włączymy sobie odtwarzanie, co się dzisiaj działo w nocy od północy. Tak wygląda nagranie, generalnie rzecz biorąc, z poprzedniej nocy. Tutaj jest dosyć ładnie. Możemy sobie tym nagraniem dowolnie oczywiście manipulować czasem. Strasznie mi się niewygodnie myszką operuje. Tak czy inaczej, wszelkiego rodzaju dostępne są opcje z poziomu rejestratora, który jest podpięty bezpośrednio pod telewizor lub monitor. I tutaj macie też dwa wyjścia pod te właśnie urządzenia. Pokażę Wam to na tym przykładzie, gdzie może wezmę sobie jakiś taki fajniejszy kursor. Wejście, o, może tak, o. To jest wejście V G A, czyli stare wejście pod monitor i oczywiście wejście pod H D M I. Generalnie rzecz biorąc działa to na takiej zasadzie, że możecie podpiąć sobie dwa odbiorniki, czyli możecie mieć odtwarzanie dwóch różnych kamer. Jeżeli macie monitor na H D M I czy monitor na V G A, to też będzie elegancko działać. Można sobie zrobić też rozgałęźnik, rozbić ten obraz na inne telewizory, ale wtedy sygnał będzie widoczny taki sam jak na pierwszym monitorze czy tam drugim. Także tutaj można pokombinować, są jakieś opcje, ale też jest to w jakiś tam sposób ograniczone. No dobrze, zatem zostało jeszcze nam przedstawienie ostatnich typów kamer, które są dosyć często, y, mylone. Mianowicie kamera obrotowa. Kamera obrotowa w zagadnieniu monitoringu to taka, która ma funkcję sterowania prawo, lewo, góra, dół za pomocą rejestratora, czy to właśnie aplikacji. Tego typu kamery wyglądają w taki sposób, jak tutaj ten model, jak ten modele oraz jak wygląda na żywo kamera obrotowa taka z prawdziwego zdarzenia. Nie możemy jej mylić z kamerą obrotową która jest właśnie tutaj podpięta, bo to nie jest kamera, którą możemy sterować prawo, lewo, góra, dół. To są standardowe kamery, które nie mają takich funkcji, ale ludzie je mylą po prostu. Wiadomo, no, sam obrót jest, nie? Tak już Wam pokazywałem, tu można kręcić, tutaj też można sobie to przestawiać, to nie jest problem, ale po prostu, żeby tego nie mylić. Także jak pytacie się o kamery, to macie trzy możliwości: tuba, kopuła, obrotówka. Cenowo, jeżeli chodzi o kamery tubowe, standardowe, to tutaj akurat ceny za-, zaczynają się już od dwustu złotych do tysiąca i to są kamery, które będą miały szeroki kąt widzenia, tak tutaj w tym przypadku. Później macie kamery troszeczkę droższe, które mają możliwość przybliżania i oddalania obrazu za pomocą właśnie aplikacji, czy chociażby bezpośrednio z rejestratora. Te kamery są średnio o dwadzieścia do trzydziestu procent droższe. Ludzie często robią tak, że kupują powiedzmy część kamer standardowych, a część po prostu zamieniają sobie na kamery właśnie te z opcją zoomu. I tak samo wygląda sytuacja w kamerach kopułowych. Tutaj ceny są bardzo zbliżone. Praktycznie można powiedzieć, że to jest jeden do jeden, aczkolwiek kwestie estetyczne mają tutaj znaczenie, ponieważ kamera tubowa będzie bardziej rzucać się w oczy niż taka, która jest zainstalowana. No właśnie, zainstalowana w sumie w środku, tak? No bo jakby nie patrzeć, kamery tubowe świetnie nadają się na zewnątrz, widać, że są, kamery kopułowe są bardziej dyskretne, dobrze nadają się do wewnątrz. No, pokażę Wam, jak u nas to wygląda na zewnątrz. Jak mamy te kamery popodpinane, najpierw schody i zobaczcie sami. No, tak to wygląda u nas, jak jest ładnie podpięte. To są kamery dosyć małe, bo oczywiście te, które mają opcję zoomu, są zdecydowanie większe. Tak jak na przykład tu macie kamerę, która ma taki właśnie gabaryt, no to kamery, które mają zdecydowanie większy, więcej możliwości, wyglądają w ten sposób. Są dużo większe, a nawet można powiedzieć, że wyglądają gabarytowo w ten sposób. No to już jest kawał kamery, która swoje waży. No i tak jak sami widzieliście, obrotówki też są zdecydowanie większe. No dobrze, zatem warto byłoby jeszcze podsumować ten cały materiał. Mianowicie tak, pod tym filmem znajdziecie bezpośredni link do naszych gotowych zestawów. To są tak zwane zestawy baza. One są tak skonfigurowane, żeby dały możliwość dania klientom to, co potrzebują, czyli mamy tutaj dobrą cenę, która będzie nam dawać możliwość odtwarzania tych nagrań w bardzo dobrej jakości.
Jest możliwość oczywiście zmiany takiej konfiguracji, ale warto byłoby wcześniej zapytać się, czy jesteśmy w stanie coś tutaj z tym zrobić. Mamy tutaj też gotowe zestawy do rozbudowy, które możecie sobie oczywiście wrzucić i dodać do nich kamery, które Was interesują. Fajnie byłoby się trzymać jednej marki. Jak już kupujecie jedną, to trzymajmy się tak, żeby kamery i rejestrator były w tej samej linii. Z dyskiem to tak jak już Wam wcześniej pokazywałem, te dwie marki są całkiem spoko, nie ma tutaj żadnych problemów z tym. Jeżeli chodzi o ostatnią kwestię, czyli jak wygląda instalacja takich produktów, mianowicie tak, w przypadku kamer I P, no tutaj warto byłoby wiedzieć troszeczkę więcej o samych sieciach, bo samo uruchomienie sprzętu to już jest metoda dosyć prosta. Samo podpięcie, tak na przykład tutaj na tym przykładzie kamera wpięta jest bezpośrednio w nasz rejestrator pod pierwszy kanał i ona sobie tutaj działa. Kamera sama się potrafi zakodować, ona nam tutaj może odpalić i tutaj wszystko działa. Jeżeli mamy internet, to wystarczy tylko kablowo się podpiąć i generalnie rzecz biorąc można jeszcze synchronizować to połączenie między rejestratorem a naszym telefonem za pomocą chociażby dostępu. Tak na przykład w przypadku tej marki wchodzimy sobie w ustawienia, wchodzimy sobie w sieci, wchodzimy sobie w zakładkę dostęp do platformy, mamy taki specjalny Q R kod, który sczytuje nam nasza aplikacja dedykowana, wpisujemy sobie hasło naszego rejestratora i w tym momencie macie podgląd na telefonie dostępny w kilka sekund, bez żadnych tutaj skomplikowanych rzeczy. Gorzej sprawa wygląda, jeżeli na przykład chcielibyście nadać jakieś własne adresy kamer, bo na przykład macie jakieś inne urządzenia, które gdzieś tam są porezerwowane i tutaj wtedy faktycznie trzeba troszeczkę kombinować, tutaj trzeba modyfikować. Można tutaj też oczywiście to wszystko w miarę tutaj możliwości spod siebie ustawić. Macie tutaj dedykowane firmy, które możecie sobie wybrać. Może to działać też w trybie ONVIF, który jest tak zwanym standardem, który dzisiaj pozwala łączyć ze sobą kilka marek bez konieczności tutaj e, trzymania się akurat tylko i wyłącznie tego jednego producenta, co jest zresztą całkiem spoko, ale y, trzeba zaznaczyć jedną rzecz, że nie wszystkie funkcje, zwłaszcza w tych kamerach, które mają tam funkcje inteligentne, czyli tam wykrywanie osób, automatyczne alarmy, sczytywanie twarzy, czy nawet nagrywanie dźwięku, może być tutaj troszeczkę problematyczne, więc dlatego zawsze mówię, że jak już my coś dobieramy, to trzymać się jednej marki. Słuchajcie, wiem, że ten materiał jest taki dosyć nietypowy, ale fajnie byłoby wiedzieć, czy taka forma Wam odpowiada, czy tak można kręcić, czy jednak wolicie, jak jest sztywno, dzień dobry, chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o kamerach. Czy jednak taka forma jest lepsza? Fajnie byłoby wiedzieć, jeżeli komuś się to przyda, spoko, jeżeli macie jakieś tam sugestie, pytania, śmiało piszcie. Staram się jeszcze odpisywać na te komentarze.
Ale mimo wszystko zachęcam Was do tego, żebyście zadawali nam pytania w mailu, bo tam jesteśmy dostępni cały czas. Dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!